dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przedstawiamy dzisiaj Kartę dwadzieścia dwa, przesłanie środowiska Karty na cały najbliższy rok, wyprowadzone z czterdziestu lat naszych doświadczeń. Przywołujemy ten rok w stulecie śmierci pierwszego prezydenta Rzeczpospolitej, mając poczucie, że Polska taka, jak wtedy była, doprowadzająca do tej śmierci, nie powinna się powtórzyć. Piszemy w Karcie dwadzieścia dwa, jakie warunki powinny być spełnione. Chcemy wracać do demokracji, do państwa, które honoruje prawa człowieka, które z wszystkich ludzi traktuje na równi, nie dzieli ich i w gruncie rzeczy jest ta, z taką polityką, która, która służy wszystkim ludziom. Zapisujemy, w, jaki, w jakich warunkach powinno się to dokonać i mamy poczucie, że dwudziesty drugi rok powinien być tym okresem, który zmieni kraj.